Hej, witajcie na kanale Scrapkate. To urządzenie pokazywałam już na moim Instagramie. Kupiłam Foil Quill Freestyle Pen chyba. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Zaraz sobie go odpakuję. Podłączę go, bo zobaczymy nawet, jak on wygląda. Dobra, ok. W zestawie mamy e, długopis i one mają różne końcówki. Ja akurat wybrałam taką końcówkę średnią. Nie jest to ani gruba, ani cienka, bo stwierdziłam, że no, żeby zobaczyć, jak to w ogóle działa, czy to mi się fajnie pracuje tym i no i wiecie, stwierdziłam, że wezmę taki pośredni. E, no i tak jak jest napisane, podłączamy ten pen do e, kontaktu za pomocą U S B i tyle. Czekamy, aż się nagrzeje. Tam, z tego co pamiętam, to mówili, że tam ileś tam minut. O, tu pisze, że pięć minut. Plugin, no. Także podłączę. W tym czasie sobie przykleję. Tu jest folia do tego dołożona w zestawie. Folia jest złota. Otworzę sobie ją, przykleję sobie na kawałek. Tu mam taką kopertę, tu sobie na tej kopercie coś napiszemy. Także zaraz to zrobię, przygotuję się i jak już on będzie nagrzany, no to spróbujemy coś napisać i zobaczymy, jak to wygląda. Ok, wydało mi się, że minęło już pięć minut. Tam jest tak napisane, że od pięć minut. Tutaj jak jest podłączone, to on tutaj się świeci, o widzicie. E, sobie go teraz odłączę, bo teraz mi będzie ciężko pisać nim. No i zobaczymy, co mi tutaj z tego wyjdzie. Ja nie jestem, jestem dobra w tych rzeczach, wiecie, za bardzo. No ale dobra, spróbujmy coś napisać. Piszę jak dziecko małe. Spróbujmy sobie tak jakby pokolorować trochę, żeby zobaczyć, jak ten stencil, jakbyś miała jakąś tutaj, wiecie, jakby to wyglądało. No dobra. Okej. To ma tutaj taką rączkę jakby gumową, więc i tak jest wyprofilowane, że jak leży tak o, no to ta końcówka nie dotyka podłoża, także w zasadzie można go położyć gdziekolwiek. Yy, przyklejałam to oczywiście taśmą washi, więc teraz sobie zerwiemy to. No i zobaczymy, jak to mi wyszło. Szkoda, że nie mam żadnego takiego stencila tutaj. Uuu, superowo wygląda. Trzeba dobrze dociskać. Ja tak sobie napisałam, wiecie, tak frywolnie, żeby tylko zobaczyć, co to wygląda i jak wygląda. Powiem Wam, że zarąbiście to wygląda.
Faktycznie odbija tak jak trzeba. I to jest też tak, że no generalnie yy, fajnie mieć te wszystkie końcówki, bo jest ta jedna końcówka, która tak jakby wygląda jak, wiecie, ona jest tak jakby trochę taka grubsza i taka ścięta, którą możecie robić po prostu takie... Mm, a czekajcie, to już troszeczkę wystygło. Teraz już niewiele tutaj widzę zrobię, tylko to trzeba tak, wiecie, od razu. Czyli najlepiej mieć podłączone. Bo teraz sobie lekkim takim wystudzonym chciałam zrobić. Wiecie, na kabel nie położyła. I zaraz zobaczymy, czy coś wyjdzie. Ale fajnie, bo jest długi kabel, tak. To musi być faktycznie najlepiej cały czas podłączone, bo tak jak widzicie, lekko już wystygło i ja już tego nie mogę użyć, ale naprawdę kabel jest dość długi. No trudno mi to pokazać, jak tu zaczyna. Idzie, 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 tu. Także jest kabel dość długi, ale powiem Wam, że no super patent. Po prostu bierzecie, naklejacie, piszecie, co chcecie napisać. Czy mówię, macie jakąś na przykład maskę. Co jest fajne, że to ten, ta końcówka nie pali tej maski. Eee, także to jest też fajne. Jestem zadowolona, bardzo mi się to podoba. Na pewno skuszę się jeszcze na ten drugi, yy, może nawet trzeci, zobaczymy. No nie wiem, bo nie chcę też, nie wiadomo ile tutaj pieniędzy na to wydawać, ale mm, zapłaciłam dwadzieścia pięć dolarów już teraz po przecenie, a przydałby mi się ten z takim grubszą końcówką. Yy, ale myślę, że na opisy, takie rzeczy to naprawdę bardzo fajny patent. Trzeba tylko dobrze przycisnąć, bo tutaj sobie tak średnio przycisnęłam. No i tak jak mówię, już miałam też odłączone, więc to też inaczej e, wyglądało. Oczywiście folii jest dużo, kolorów jest mnóstwo, można tego kupić full. Jest różowe, złoto, są wszystkie kolory tęczy tak naprawdę, także naprawdę można to robić fajne z tego, e, fajnie się tym pobawić. Także jestem bardzo zadowolona. Polecam, jak będzie w Polsce już to, e, to bierzcie i kupujcie. Jak ktoś ma ładne pismo, to już w ogóle. Okej, można to też, słuchajcie, wypalać na takich rzeczach jak na przykład planer. I teraz właśnie mój mąż, bo on lepiej pisze ode mnie, podpisze mi mój planer. Mam nadzieję, że się zmieści na tym kawałku. Tylko nic głupiego nie rób, tylko napisz scrapkate, ok? Nie! <laughs> Tu masz całe miejsce i napisz i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tylko z dużej może scrapkate, nie? Czy nie? Tylko nie jakimś takim pismem, wiesz, jak na ścianach się pisze grafiki, tylko normalnie, żeby to było do przeczytania. Dawidek to jeszcze przygotowuje, wiecie, yy, taką prostą linię, żeby to nie było jakoś, wiecie, w prawo, lewo, w kosmos, żeby nie szło, żeby było w miarę równo. Uuu.
<laughs> Dawid, skończ. Dobra, teraz zobaczymy, jak teraz to wygląda. No weź to odklej tak powoli, bo ja nie mam ręki. Zobaczymy, jak to wyszło. Wygląda ekstra. Nie, to jest washi, to tam rwi bez w ogóle, wiesz. Jej! Nie ma jej? Piękne! Ale fajne. Ty, Asia nie zrobiło. I ty. To weź to nałóż jeszcze raz i weź to, widzisz, przejedź tu jeszcze raz. Słuchajcie, nałożyłam jeszcze raz po prostu ten, wiecie, tak starałam się jedno na drugie nałożyć. I poprawiłam to K, poprawiłam A, także jest zarąbiście. Czekajcie, może to... A, nie mogę teraz tego oderwać. No i tak się prezentuje mój scrapkate'owy kalendarzyk. Bardzo ładnie. Trzeba po prostu dobrze naciskać, bo wiecie, no bo to się po prostu i, spoko- i powoli pisać, no nie, nie tak szybko, tylko tak, żeby spokojnie się to wypaliło. No dobra, to teraz już koniec. Także buziaczki, pozdrawiam Was serdecznie. I co? Do następnych filmów. Pa, pa!